Tak. Dzień dobry, dzień dobry, Grażyna Torbicka. <laughs>
Elżbieta Jaworowicz, zaraz nogę.
Cześć dziewczyny, dzień dobry, Dominika Dąbrowska, kobiety rozmawiają o pieniądzach i moja cudowna Magdalena. Cześć Madziu.
Bardzo mi miło, cześć, dziękuję za zaproszenie. Miło.
Magda Kuszewska zajmuje się dziennikarstwem i jest też panią, która żyje po prostu z pisania i pisarstwem.
I pisarstwem ostatnio, bo te książki cisnę.
I pisze książki i w ogóle jest fantastyczną dziewczyną. Uwielbiam się z nią spotykać. Ona tutaj nogi chodzą ci nogi pod stołem troszkę. <laughs>
Powinny, bo lekcja latino <laughs> niedługo.
O matka, umawiam się z nią i umawiam, ciągle, ciągle zajęta. Dobra, Madzia, chciałam się z tobą pogadać o pieniądzach i o wolnych zawodach. Ty masz wolny zawód.
Mhm. Tak, przynajmniej z definicji, bo to się zawsze śmiejemy z moją mamą, że dziennikarstwo jest wolnym zawodem z definicji, ale ja sobie też rzeczywiście tak to ułożyłam, że mam poczucie, że on jest wolny, ten zawód.
I? Mhm.
Czyli takie dziennikarstwo i takie, no to teraz dzisiaj to dziennikarstwo trochę odchodzi w tym sensie, że papierowe gazety zamykają, więc też mówię o takim w ogóle szeroko pojętym, no, cudzysłów, pisarstwie, o tworzeniu, o kreacji, bo jakieś też różne rzeczy naokoło tego robię, więc wolny zawód, tak.
Mhm. Tak, tak. Wolny zawód. Wolny zawód to ma swoje plusy i minusy.
Mhm.
Plus jest taki, że jesteś panią sobie czasu i wszystkiego i możesz wybierać i mówić, że jak nie chce ci się, to nie robisz, nie pracujesz albo coś w ten deseń.
Mhm.
No ale minus jest taki, że ta pensja nie wpływa co miesiąc regularnie na konto tej samej wysokości, tylko to jest wynik pracy i wynik tego, co się wcześniej dogadało, sprzedało, ustaliło. No i trzeba pilnować.
I jeszcze łut szczęścia, bo czasami można sobie poustalać, że coś tam 15, że ten i plus jeszcze, przepraszam, muszę to o tym powiedzieć.
O.
Słuchajcie, naprawdę, to jest problem.
No. Terminy?
Nierzetelni klienci. Ja kocham ludzi, z którymi współpracuję, ale parę sytuacji miałam takich, że naprawdę ktoś mi wisiał, mówiąc kolokwialnie, pieniądze od paru miesięcy, nie odbierał.
Mhm.
I ja sobie mogłam założyć, że 20 wpłynie kwota X.
Tak, tak, tak.
Ja byłam terminowa, dotrzymałam deadline'u, druga strona kompletnie nie.
Właśnie.
I to też trzeba brać pod uwagę. Łut szczęścia bądź nieszczęścia, czy nawet, jak to powiedzieć pięknie, bycia przyzwoitym, jak mówił profesor Bartoszewski, czy w ogóle bycia profesjonalnym.
Mhm.
Mówię o tej też drugiej stronie, nie tylko o mnie. No.
Tak, tak, tak. No ja właśnie tak się zastanawiam, czy wiesz, czy jest szansa, żeby w takich wolnych zawodach wprowadzić płatność z góry. <laughs> Czyli jak artyści chyba tak mają, co? Kasa przed koncertem.
Wiele osób, tak. Natomiast ja, słuchajcie, na bazie tych moich doświadczeń, teraz mam jedną prostą, złotą zasadę. Pobieram zaliczki.
A, okej.
Po prostu.
No tak, no tak.
Też klient inaczej traktuje taką osobę, która chce już zaliczkę. Chce, nie chce, prosi. Prosi, kiedy to są warunki.
No warunki taki stawia, nie? Taki warunek, tak.
I absolutnie, ja od razu mówię, tylko ja pracuję w ten sposób, że Bardzo proszę o zaliczkę. I druga strona mówi, w porządku. I ta zaliczka przychodzi.
Tak.
Jak nie przychodzi i się zaczynają schody już na etapie wpłacania zaliczki, kręcenia, to ja raczej nie chcę też z taką osobą pracować.
Mhm. Taki dobry papierek lakmusowy też, nie?
Od niedawna to mam.
I zmniejszenie ryzyka.
Tak.
I co, odmawia ktoś tej zaliczki? Zdarza ci się?
Na kilkanaście przypadków nikt nie odmówił. Jeden projekt, jak to się mówi, spadł na później, ale nie z powodu tego, że poprosiłam o zaliczkę, tylko coś tam nie wyszło.
Aha, aha.
Czyli właściwie nikt nie odmówił.
No tak, no tak.
No.
No dobra, Madziu, bo ty jesteś, no całe życie zawodowe swoje piszesz, w sensie żyjesz z pisania. I pamiętam, jak rozmawialiśmy o tym, jak to, i to chyba w każdym zawodzie, to marzenie, a jeszcze z naszego, jak w podobnym czasie chyba wchodziliśmy na rynek pracy, więc ten etat <laughs> był tym, wiesz, marzeniem po prostu.
Mhm. Tak, tak, to prawda.
A jeszcze dostać etat w redakcji, to już się to było, coś złapało Pana Boga za nogi, się po prostu od razu, nie wiem, 100 punktów <laughs> do błysku totalnego.
Szał. To prawda.
Ale wiesz, to chyba się nikt nie spodziewał tego, że przez te lata ostatnie, te 10-20 lat, tak się ten rynek mediów zmieni po prostu.
Ja sobie w życiu bym tego nie... Pandemia dołożyła swoje oczywiście, bo nagle się okazało, że gazety, media, tak zwane projekty można robić online.
A, okej. Mhm.
Czyli to, o co ja zawsze walczyłam, że ja nienawidzę siedzieć w jednym miejscu pracy i byłam tylko raz w życiu na etacie w redakcji Pani, niedługo. Skusiła mnie wtedy wizja redaktor naczelnej Małgorzaty Domagalik, którą dziennikarsko bardzo szanuję i szanowałam i szanuję. Miała wizję robienia gazety i do niej po prostu poszłam na ten etat.
Mhm, mhm.
Ale tak wcześniej pracowałam dla najważniejszych i później tytułów w Polsce i za każdym razem była to tak zwana stała współpraca.
Mhm.
Po prostu. Ale do czego zmierzam? Zawsze nagle się okazało, że kiedyś wymagano, szefowie, wydawcy, redaktorzy naczelni wymagali, żeby dziennikarze po prostu byli codziennie przy tym biurku w redakcji. A tu proszę, nagle się okazało, pandemia nam pokazała, że można wszystko robić online. I teraz nawet etatowcy dziennikarze nie muszą być codziennie w redakcji.
No, nie muszą być. To mi się tak kojarzy, jak teraz zaczęłaś o tym mówić, to mi się przypomniało ten serial Agnieszki Osieckiej, jak pan Daniel Passent, wiesz, w tej redakcji polityki, oni tam wszyscy siedzieli, tylko że oni...
Mhm. Z tymi papierosami. Tak.
Tak, i tylko, że oni mieli maszyny do pisania, nie było internetu, nie? A dzisiaj jest internet, więc wszystko, no to w ogóle to się świat zmienił. Ale wydaje mi się, że ci, którzy mieli te etaty, bo ten internet, który mówimy, że ma plusy, to ma minus taki, że faktycznie trochę pracy zabrał w jakimś sensie. Nie wiem dlaczego właściwie, z drugiej strony, przecież dalej ta treść pisana jest potrzebna, nie? Nie to, że przestała istnieć, no to dziennikarze nie są potrzebni, że teraz tylko mówią i nagrywają.
Mhm.
No nie, piszą tak samo, więc skąd te redukcje? Ale to może chyba tylko, że się po prostu papier przestał sprzedawać w jakimś sensie, tak?
Tak, na pewno. Nie ma takich reklamodawców, po prostu coraz mniej ludzi.
Że to... O właśnie, okej, okej.
Ja nawet robię takie badania terenowe wśród znajomych, dużo młodszych też, czy czytacie papierowe książki, mnie to żywo interesuje jako twórcy.
No tak, gazety.
Czy gazety? Ludzie już nie czytają gazet. Serio? Ja nawet sama też już właściwie nie czytam gazet.
Ja mam taki zwyczaj weekendowy, Powiem ci tak.
No. To szanuję i dziękuję w imieniu prasy.
Ale powiem ci, że jak idę z tą gazetą, to ludzie się tak dziwnie patrzą.
<laughs> Tak jakbyś z maszyną do pisania szła.
Nie, jakbym miała 100 lat.
<laughs>
<laughs> I po prostu, wiesz, z wykopalisk.
Rozumiem. <laughs> Tak, tak. Co to jest?
Gazeta, czy co to jest? Nie? Wszystko w telefonie.
Ale muszę jedną rzecz powiedzieć, że ja ubolewam, bo w tych internetowych źródłach, no też mi się zdarza publikować, ale tam często ten poziom nie jest dobry pisania, bo nie ma korekty najczęściej.
Tak, zauważyłam, no.
Jak piszą teksty młodzi ludzie, to naprawdę zdarzają się duże błędy. I powtórki, i brak przecinków, na co jestem uczulona, albo ich nadmiar. No to mnie mocno boli, tak, bo tam w tych redakcjach kiedyś dopracowywaliśmy każde zdanie, naprawdę. I dalej jest tak, ale to...
Ale widać, faktycznie ja też w sieci czasem widzę, że te teksty na tych dużych portalach nawet są takie jakby bez korekty faktycznie puszczone, nie? To takie szybkie pyk, pyk, pyk.
Tak. Tak.
A powiedz mi, co byś radziła takim młodym dziennikarkom? Bo te studia nadal istnieją dziennikarskie. <laughs>
Ale jak ustaliłyśmy, wszystko się przenosi do sieci, też są blogerzy, to się tak trochę, to wszystko ewoluuje, prawda?
Tak. A jestem strasznie ciekawa, czego uczą teraz na tym dziennikarstwie faktycznie.
Ten nasz zawód. Jak ktoś jest, to piszcie, czego uczą na dziennikarstwie. Miałam...
I czy to są ci sami ludzie, co wiesz, 20 lat temu, no nie wiem, czy oni się tak zaadaptowali, jakoś <laughs> przestawili, wiesz, czy nadal jest przedmiot media na świecie, <laughs> czy jakieś inne rzeczy.
Chyba już nie. No. Gatunki dziennikarskie właśnie.
Nie, ciekawe jest to.
Zauważyłam a propos gatunków, wszyscy nadużywają, wszyscy nie, ale większość nadużywa terminu felieton i po prostu zbiór notatek jest nazywany dzisiaj felietonem.
Mhm.
A przecież felieton to jest specjalny gatunek wymagający odpowiedniej oprawy, charakteryzujący się pewną konstrukcją, stylem.
Mhm.
Wszyscy dzisiaj mówią, piszę felieton i to jest jakaś taka tylko notatka, więc nawet to się wykrzywiło, więc gatunki dziennikarskie też by się przydały na studiach i nie tylko.
Okej.
Ale jakie mam rady?
No, no.
Bo dla adeptów?
Tak, albo dla osób, które na przykład, no, może nie ma potrzeby, żeby szły na takie studia, ale marzą o czymś takim podobnym, takim zawodzie, wiesz, że lubią pisać, czy dziennikarstwo, czy pisarstwo, czy to się tak mówi, być, tak, pisarstwo, czy życie po prostu, wiesz, z pisania, no różnych form tego jest teraz wniosek. To co ty mi radzisz
To ja powtórzę za moim mistrzem Kapuścińskim, który mówił, że trzeba przede wszystkim czytać.
czytać?
Naprawdę.
<laughs>
I kurczę, jakoś to jest takie naprawdę oświecające. Naprawdę trzeba mnóstwo czytać. No to pokora, też nie chcę wyświechtanych banałów używać, ale pokora, jakieś takie próby, fajnie może mieć mistrza, mentora, który gdzieś poprowadzi, jak nie osobiście, to chociaż gdzieś właśnie na papierze czy w sieci.
Mhm, mhm.
Tak jakoś bardzo się rozwijać, żeby też dużo wiedzieć o świecie. Opowiadała mi jedna z osób, która zatrudniała młodą osobę w branży beauty że przyszła do niej super ważna klientka i ta nowo zatrudniona osoba musiała ją obsłużyć. To była branża beauty, jakieś zabiegi na twarz i ta bardzo ważna klientka, pani prezes, powiedziała do tej młodej dziewczyny: tylko proszę mi nie robić brwi na Breżniewa. A ta dziewczyna mówi: na kogo? No i już jakby tą moją znajomą trafił szlak, chciałam powiedzieć, ale wkurzyła się, bo wiedziała, że już wizerunek całej firmy trochę ucierpiał. Do czego zmierzam? Fajnie mieć ogólną wiedzę o świecie, tak w ogóle. Wiadomo, że wszystkiego się nie da wiedzieć, no ale jakieś podstawy, jakąś bazę trzeba mieć wiedzy. I to na pewno zawsze pomoże.
Mhm.
I uwaga, warto mieć swoją specjalizację, bo dziennikarz, który pisze o wszystkim, czy bloger, czy twórca internetowy, influencer, który pisze i o depresji, i o modzie. Fajnie być wszechstronnym, różnorodnym, ale niechaj sobie wtedy ktoś wybierze może na przykład 2, czy 3, czy 4 pola działania, a nie i gotowanie, i depresja, i poród naturalny, i no waste, i jeszcze nie wiem co, i stomatologia po prostu psia na przykład.
Mhm. Mhm.
<laughs> Nie wiem, czy jest coś takiego. Więc fajnie jest, no.
Jest, chyba musi być, nie wiem, bo też jest okuliści <laughs> psów.
No psy jeżdżą, no właśnie. To nie, to jak za dużo, to za dużo to niezdrowo jest takie porzekadło i to się sprawdza.
Okej. No dobra, w branży dziennikarskiej, no to jest wierszówka, to pamiętam, czyli taka jednostka, nie wiem jak to nazwać, waga.
Trochę tak.
<laughs> Waga, ale czy dalej się używa w ogóle takiego słowa?
Wiesz, dokładnie o tym teraz pomyślałam, jak wspomniałaś o tym słowie, że właściwie to zanika bardzo.
No chyba już nie ma takiego, nie?
Nie, jeśli się mówi, jakie jest honorarium, no.
Honorarium, okej.
Ale może w mediach gdzieś innych, ale z tymi, którymi ja współpracuję, nie mówi się za bardzo o wierszówce. To dziennikarze starej daty, w dobrym tego słowa znaczeniu używają.
No nie, bo to chyba była taka per kartka, per ilość znaków, czy coś takiego, nie?
Tak, najczęściej za ilość znaków i jakby też waga tego tekstu, no bo zależy, czy na przykład miałam reportaż, który pisałam, nie wiem, z biurka, bo dzwoniłam do paru osób, na przykład spotkałam się z dwiema w Warszawie w kawiarni, a miałam reportaż, gdzie na przykład robiłam na oddziale imienia Religii w Zabrzu duży, ważny dla mnie też osobiście materiał o przeszczepach serca.
Chyba.
I tam rzeczywiście sobie załatwiłam wejście do szpitala, na oddział, pojechałam, byłam, przeżywałam, gadałam z pacjentami, płakałam z lekarzami i tak dalej.
Mhm.
No to też zależy, ile trzeba włożyć wysiłku, wiedzy, bo tam się trzeba było trochę dokształcić, pisząc o tym, żeby to tak wygląda wycena też, prawda?
Mhm.
Tak powinna wyglądać przynajmniej wycena.
No tak, no tak, tego zaangażowania i tego przygotowania w jakimś sensie.
Tak. Mhm.
No dobra, to przejdźmy do pieniędzy. Ile trzeba takich tekstów, albo w ogóle jak się do tego, wiesz, jak sobie to wyobrazić, że dobrze by było, żeby mieć na przykład miesięcznie tyle pracy, żeby spokojnie w Warszawie móc sobie żyć i funkcjonować.
Ha.
To jak to w ogóle, wiesz, jak to poukładać, w sensie, ile tego
Odpowiem tak. Były momenty, że ja pisałam kilkanaście tekstów w miesiącu dla na przykład portalu, którym kierowałam jako redaktor prowadząca, albo dla kilku najważniejszych pism w Polsce. Ostatnio koleżanka, sąsiadka, pozdrawiam cię, Mira, jeśli oglądasz, powiedziała mnie cyborżka. Ja tak, ona mówi, od cyborga. Aha.
Że to dużo pracy.
Dużo. Ale to nie jest zdrowe i potem się odbija na jakości. Ja zawsze jak już widziałam, że ten, to potrafiłam zrezygnować z pewnych rzeczy. Ja też mam bardzo dużo szczęścia. Naprawdę. I to jest, kurczę, będę się upierać. Albo nie wiem, umiem to przyciągnąć, albo jakoś coś. Bo naprawdę jest dużo...
Może dobrze to robisz po prostu, nie?
No, to też, to na pewno.
No.
Sorry, nie będę tutaj bardzo skromna. Ja jestem po prostu dobra w tym, co robię i jestem profesjonalna i mam dobry kontakt z ludźmi. I ludzie mnie generalnie lubią. Natomiast, że jak to zrobić, żeby to poukładać? Ja miałam naprawdę bardzo dobre momenty w dziennikarstwie i bardzo słabe, mimo że na przykład bardzo dużo pracowałam, ale gdzieś coś się nie składało. Ale teraz to właśnie nie jest tylko dziennikarstwo. Ja też robię książki, pomagam ludziom pisać książki jako redaktor prowadząca.
Mhm.
Zaczęłam pisać jakieś tak zwane raporty naukowe, zaczęłam udzielać warsztatów, prowadzić warsztaty, właściwie nie udzielać, przepraszam, prowadzić warsztaty.
Tak. Aha.
Teraz zostałam rzecznikiem prasowym Festiwalu Gwiazd w Międzyzdrojach, więc byłam reżyserem obsady przez kilka lat na planach reklam, więc jakoś to wszystko łączyłam. Łączyłam ze sobą.
Okej.
Był moment, że pracowałam w telewizji przez chwilę, robiłam talk show Michała Wiśniewskiego, który nie poszedł.
Okej.
Pracowałam przez parę dni przy produkcji programów w TVN-ie. Jakoś bardzo Polska Agencja Informacyjna, to z takich rzeczy, które pamiętam, poza redakcjami oczywiście, kilkunastoma. Naprawdę dużo tego było. Prowadziłam jakieś spotkania na Kongresie Kobiet. Dużo, dużo tego było po prostu. I jest nadal. Ja to też bardzo lubię. Z samego dziennikarstwa to bym chyba nie była.
No dobra, to jak cię pamiętają ci wszyscy ludzie, że jak przychodzą takie propozycje, to myślą o tobie, o Magda. To, że co? Że to jest inteligencja właśnie, wiesz, taka relacyjność, otwartość, wiesz, że załatwisz wszystko. <laughs>
To też. Jestem dość samodzielna. Staram się być bardzo terminowa.
Kreatywność, tak jak mówisz, jakość.
Tak. I słuchajcie, naprawdę bardzo ważne jest bycie punktualnym i dzisiaj się spóźniłam, bardzo przepraszam. <laughs> A to przez to, że jestem rzecznikiem. I ciągle ktoś dzwoni. Naprawdę bardzo się sprawdza punktualność i bycie fair, bycie na czas. Kurczę, naprawdę. Czyli ten deadline słynny. Czyli jak mówię, że będzie na wtorek rano, to naprawdę potrafię zarwać noc i reportaż będzie na wtorek rano.
Mhm.
A jak nie, to 3 razy przeproszę i on będzie na środę wieczorem. Ale wtedy przepraszam, uprzedzam. Jakiś taki szacunek też dla drugiej strony, żeby był. No i dla siebie.
Powiem ci, jak opowiadasz o tych rzeczach, które robisz, to To ja zaczynam taką czuć ekscytację, a wydaje mi się, że osoby, które mogą nas oglądać i które, wiesz, mają taką w sobie też taką nietuzinkowość, umówmy się, że to nie jest takie dobra, idę na prawo, do prawnikiem, robić to, wiesz, o co chodzi, takie ten, tylko jednak taka kreatywność, taka wolność, taki właśnie, jak mama się zapyta, co robisz, no to w sumie nie wiadomo, co jej powiedzieć.
Mhm. Mhm.
<laughs> Co tam po koleżankę, bo to nie jest zawód, wiesz, w sensie te wszystkie różne fajne rzeczy.
Mhm. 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 Tak, tak,
Ale wydaje mi się, że to też otwiera i pokazuje, że te rzeczy się dzieją i można je wykonywać. I wydaje mi się, że też ma chyba znaczenie to, gdzie się żyje i mieszka, bo jednak Warszawa to jest Warszawa.
tak, tak, tak.
Pewnie najwięcej jest takich możliwości dla osób tak kreatywnych, różnorodnie utalentowanych.
Tak, ale przepraszam, wejdę w słowo. Teraz dzięki temu online'owi, na przykład jest taka genialna psycholożka Joanna Flis, autorka książki Współuzależnieni. Ona mieszka kilkaset kilometrów od Warszawy i ona jest cały czas gościem podcastów, programów, robi swój własny cykl na YouTubie, jest bardzo aktywna, pisze te książki.
Mhm.
Bo jak się chce i potrafi i ma ten łut szczęścia i się jakoś umie też sobą zarządzać, to też można spokojnie funkcjonować bez stolicy.
No właśnie. To idzie. Tak, no bo się pojawiły się te możliwości i też na przykład.
Mhm. Tak. I terapię online właśnie, bo na przykład w jej przypadku to jest terapia też online i ona może mieć ludzi z Krakowa, z Warszawy, z Wrocławia.
Aha.
Także to jest super.
To jest super.
Mm? Mm.
To jest super, jak to takim gdzieś <laughs> ktoś kiedyś powiedział.
Tak. Także online też nas, kurczę, tak naprawdę mogą zmotywować. No i w ogóle dzisiaj, no przecież każdy może teoretycznie zabłysnąć w sieci, nie?
Mhm.
Trzeba mieć tylko dobry pomysł, znowu szczęście, myślę sobie i parę innych składników, no. Ale to jest bardziej demokratyczne niż kiedyś, gdzie może trzeba było mieć znajomości, żeby na przykład pracować w ministerstwie, albo być jakąś wybitną jednostką, albo coś tam.
Trzeba było, albo jechać było, tak jak mówię, do większego miasta, wiesz, i to jednak były takie większe rewolucje życiowe niż dzisiaj, bo chyba takich osób, które jak mówisz, że żyją gdzieś indziej, a funkcjonują, to jest super, to jest naprawdę fantastyczne, myślę, że się dużo zmieniło.
Mhm, mhm. Tak. Mhm.
No to jakie ty masz plany, moja droga?
Tak. Właśnie nawet dzisiaj z kimś o tym rozmawiałam. Wiem, z moim przyjacielem Pawłem, który jest artystą w Mediolanie i właśnie mówiliśmy o tym, jak mamy nieprzewidywalność. Ja mówię, wiesz co? Paweł, mnie to kręci, bo ja wiem, co będę robiła najbliższe 2 miesiące.
Mhm.
Ale ja kompletnie nie wiem, co będę robiła za 4 miesiące. Wiem, że będę na przykład kończyła swoją książkę, kolejną, i mogę myśleć, że będę robiła warsztaty, nad którymi bardzo pracuję i powiedzmy, jacyś klienci się już zgłosili, dalsi i tak dalej.
A.
No to dobrze. Chociaż jeszcze milion rzeczy się może zmienić.
Mm.
Ale ja czuję i wiem, że jeszcze przyjdą inne rzeczy fajne. I jestem sama podekscytowana, co czeka za zakrętem tym słynnym. Naprawdę tak jest.
Okej, okej.
A też nie da się do końca tego przewidzieć.
To trochę chyba jak aktor, który nie wie, w którym castingu przejdzie, jaką rolę dostanie.
Mhm.
No, więc to też jest ryzykowne i zależy od jednostki, to może być bardzo obciążające i stresujące. Ja umiem z tym żyć, ale jest taki rodzaj niepewności i gdzieś z tyłu głowy się czai, a jak nikt nie zadzwoni?
Aha.
Dobra, to tyle lat dzwonili, a jak nikt nie zadzwoni i nie napisze? I te trzy projekty tak zwane słynne spadną, to co wtedy? Ja nie wiem, co wtedy.
Okej, ale wtedy na przykład, no pewnie się te historie powtarzają, no nie? I no to co, no to bierzesz telefon i się po prostu odzywasz do starych znajomych, starych kontaktów i po prostu wiesz, bo dzwonili sami.
Tak. Właśnie bardzo rzadko mi się to zdarza. Tak.
<laughs>
Albo na przykład mieliśmy coś robić, jest styczeń, umówiliśmy się, że tam coś może zrobimy. A może rzeczywiście i coś tam. Aha, ważna rzecz. Ja mam też bardzo dużą sieć tak zwanych klientów czy współprac z polecenia. Czyli ktoś z kim się sprawdziło, więc warto być przyzwoitym.
Mhm.
Jaki banał, ale że fajnie, też warto być profesjonalnym.
Że ludzie wracają, nie? Że wracają, tak.
Ludzie wracają i mówią, słuchaj, jak ktoś chce, żebyś pomogła komuś napisać e-book czy coś, to ja mam dobry adres. I wtedy kierują do mnie. Naprawdę parę ostatnio fajnych prac zrobiłam dlatego, że, a w ogóle jest też ciekawostka, to mnie bardzo bawi cały czas, przez to, że byłam w Dzień Dobry TVN ze swoją książką. Ja później dostałam milion propozycji
A, tak, tak. Bo to jest książka, słuchajcie, o fantazjach seksualnych mężczyzn.
fantazjach seksualnych męskich. Chciałbym się nazywa. Chciałbym męskie fantazje seksualne.
A będziesz pisać o kobiecych?
Dostaję takie pytania. O kobiecach napisał Andrzej Depko, seksuolog, więc ja nie wchodzę w jego buty.
A, okej.
Teraz będzie coś również kontrowersyjnego, ale zupełnie w inny sposób. Więc po Dzień Dobry TVN szał.
Tak, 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 no, no. Szał.
Po Dzień Dobry TVN był szał. Bo myśmy widziały panią właśnie tutaj
<laughs>
bardzo się cieszę. Już nie powiem, ile prac dostałam dzięki temu, bo może nie wszyscy sobie zrobią, ale naprawdę współpraca jakoś to było ciekawe.
A to super. Tak, rewelacja. A ja mam różne doświadczenia.
Tak?
Są takie tematy, które też jest faktycznie ruch potem, bo jak się czasem zdarza być tam, <laughs> ale jednak.
Mhm, mhm. Mhm.
A, wypamiętam, był taki super sexy temat pod tytułem jak oszczędzać prąd elektryczny, bo słuchaj, no jednak ceny poszły w górę i tak dalej.
No tak, oczywiście.
I tak, to potem zażarło faktycznie, ale dużo tematów tych finansowych to jednak mniej.
Mhm.
Ale no to jest też specyfika tego programu, więc tam też tak.
I tak jak powiedziałaś, tego tematu też pieniędzy, no, bo cały czas o nim gdzieś naokoło mówimy.
No teraz to gorący temat, to fakt.
I prawda, no właśnie.
No dobra, a jak ty w takim razie gospodarujesz swoimi przychodami? No bo to jednak wiesz, no czynsz trzeba zapłacić, media trzeba <laughs> zapłacić.
Od czynszów i takich rzeczy jest mąż. Pozdrawiam go.
<laughs>
Naprawdę. Ale ja też bardzo dużo rzeczy płacę i dużo noszę w domu. Na przykład ja naprawdę zabieram rodzinę Na wakacje zawsze.
Znaczy, dobry partner.
To jest spory, a zwłaszcza, że jeździmy dość często. I ja teraz mi się chce śmiać, bo ja bym chciała być taka bardzo profesjonalna w sensie, bo ja mogę być profesjonalna w dziennikarstwie, w pisarstwie, proszę, gwarantuję wszystkim, jestem. Ale kurczę, chciałabym tak profesjonalnie wypaść, że umiem zagospodarować pieniędzmi, ale tak naprawdę to ja też dzięki rozmowom z tobą, pamiętam naszemu pierwszemu spotkaniu, w ogóle zaczęłam o tym myśleć, zaczęłam bardziej o to dbać, też dzięki twoim treściom na Instagramie, bo ja wcale sobie w tym aż tak dobrze nie radzę. Trochę jadę na farcie, mam poczucie tutaj, <laughs> naprawdę. I niestety wiele decyzji finansowych, które podjęłam, nie były wcale słuszne i nie były wcale przemyślane i na przykład pewnych rzeczy też już nie robię.
Mhm.
Ja potrafię z brawurą wydać ostatnie pieniądze, bo coś tam i mówię, a to przecież przyjdzie. Nie, to teraz zawsze mam jednak jakąś poduszkę, to wszystko jest już opanowane, tak, tak, tak.
No brawo, ale fajnie. Cieszę się.
Już jednak bez przesady. No natomiast wciąż uważam, że powinnam jeszcze więcej coś zrobić w tym temacie.
Okej.
Bardziej zabezpieczyć przyszłość. O, może w ten sposób. Zwłaszcza, że nie mam wolny zawód, nie mam etatu. No i nie wiem, ile będę miała emerytury, 100 złotych czy 200.
400.
Coś takiego.
<laughs> Wiesz, słuchaj, no, można dzieci zawsze mieć więcej. <laughs> Podobno matki czwórki dzieci mają zagwarantowaną.
A no tak, no właśnie.
No to wiesz, nie no, żartuję oczywiście.
Jasne.
Chciałam powiedzieć, że bardzo jestem z ciebie dumna, moja droga.
Dziękuję, dziękuję.
Tak, to już jest bardzo duży postęp. I pamiętaj, że tego słonia się zjada po kawałku. <laughs>
Dobra. I tak jak powiedzieliśmy też kiedyś, świadomość, prawda?
No.
Świadomość tego i chęć zmiany, chęć pracy nad tym. Kurczę, nawet teraz jak byliśmy na wakacjach na Ibizie, ja też miałam coś takiego w sobie, że dobrze, ja lubię sobie pożyć, iść do knajpy, wynająć samochód, super. Ale już bez takiej ekscytacji wywalałam te pieniądze. To znaczy, że jeżeli byśmy raz dzisiaj w knajpie, to już nie musimy iść drugi raz tego samego dnia, bo to też jest zbytek. To też w ogóle to nie jest tak naprawdę fajne. Tak rozwalać te pieniądze. Ja lubię sobie sprawić prezent, nagrodzić się, lubię podjechać taksówką, lubię gdzieś pojechać, sobie coś kupić, ale też bez przesady. Bo mam poczucie, że czasami robiłam te ruchy takie, no niby swoje prezent, jeden, drugi, siódmy, ale to było takie bardziej kompulsywne i to już w końcu, że to było bardziej związane z rozwalaniem pieniędzy niż ze sprawianiem sobie frajdy.
Okej.
Więc to opanowałam. I też po to, żeby taki bardziej zdrowy balans osiągnąć. To też bardziej po to, no, że no.
Tak, tak. Ale to fajnie o tym mówisz, bo tak jak cię słucham, to mam takie wrażenie, że to jest taka sfera w twoim życiu, która, gdzie poczułaś, czy, albo kiedy poczułaś, że ona też, że warto się nią zaopiekować w jakimś sensie, co nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Że to nie jest tylko tam taki gdzieś tam coś latają, te wiesz, przelewy, coś tam, kasa, wiesz, wchodzi, coś tam, tylko że to jest jakieś coś jednak twojego, co jest, ma dla ciebie jednak coraz większą być może wartość, bo świadomość temu dajesz większą i dzięki temu po prostu tak się, wiesz, no jakaś klarowność, jakaś, wiesz, widoczność jakaś się pojawiła i to tak fajnie, bo jak się daje temu uwagę, no to wtedy faktycznie i uwaga, i energia, i wiesz, działania, i wszystko i się tam ładnie składa i ostatecznie się to poprawia, rozwija.
To prawda. Mhm. Tak. Mhm. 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 I też to jest związane z jakimś może przewartościowaniem nawet pewnych rzeczy. Dam przykład bardzo prosty, ale taki bardzo tutaj obrazowy.
Mhm.
Ileś lat temu lubiłam sobie kupić raz na kiedy rzecz luksusową, czyli torebkę, płaszcz, luksusową.
Mhm.
I to mi sprawiało bardzo dużą przyjemność. Od jakiegoś czasu kompletnie tego nie czuję. Markowe rzeczy, które mam, leżą gdzieś w szafach. W ogóle nie chcę tego nosić. To jest tak nie moje już w tej chwili.
Mhm.
Bardzo tego nie czuję i automatycznie nie mam potrzeby kupowania kolejnych rzeczy tego typu.
Okej, okej.
Bardziej wolę handmade, coś etno, coś zrobionego, nie wiem, przez panie z Kolumbii własnymi rękami, biżuterię tego typu.
I surfing, i wyjazd na surfing.
Tak, bursztyn, proszę bardzo, i surfing, i jakoś tak, że bardziej wolę chodzić teraz boso, ale w ostrogach, o coś takiego niż w tych, ale oczywiście fajnie, bardzo lubię modę, dalej super, wszystko super, natomiast akurat taki mam moment i na przykład na to nie wydaję pieniędzy i to też jest fajne.
Okej, okej, okej.
No, tak dla mnie teraz na przykład, nie?
Fajne, fajne, cieszę się bardzo.
No, tak.
No dobra. No to co?
Idźcie do sklepów i kupcie sobie coś luksusowego. <laughs>
Ale coś, co może być luksusowego dla każdej z nas, jak każda z nas to, wiesz, co tam lubi, co tam, wiesz, kto tam co potrzebuje, co to znaczy ten luksus.
O, tak. Oczywiście.
Luksus wcale nie musi być, wiesz, dla kogoś luksusem może wyjście na kawę, wyjście z domu to już jest luksus, albo wyjście w ciągu dnia pracy na zewnątrz i zobaczenie, że świat istnieje i funkcjonuje, albo cokolwiek innego.
Właśnie, to prawda. Zgadza się.
Bo...
Absolutnie. To jeśli ja mogę coś poradzić jeszcze i namówić, to właśnie, żebyście sobie, drogie dziewczyny i czy panowie też nas oglądają, drodzy ludzie, żebyście sobie po prostu sprawiali raz na kiedy taką dawali, jak to kiedyś reklama mówiła, daj sobie odrobinę luksusu. To wy sobie naprawdę to dawajcie, bo to życie jest jedno, mija szybko, nie ma czasu.
Tak.
To Budda mówił, tak, że czas jest, jak to było, że trzeba go używać, że coś tam, już przepraszam, nie chcę się wymądrzeć, ale dobra, w każdym razie, żeby sobie dawać tak zwane prezenty samemu sobie,
A, żeby też zadbać o siebie.
zadbać o siebie, bo ja to też tak widzę, to dawanie sobie raz po raz luksusu, czy właśnie w postaci 2 godziny spaceru w lesie bez telefonu, czy luksusowej torebki, każdy niech sobie zdefiniuje ten sukces na swój użytek.
Mhm, mhm. Tak, tak, luksus, no właśnie.
Czy picia pysznego kakao i oglądania Netflixa, super.
Żebyście o tym nie zapominali w tym robieniu karier, w walce o siebie. Bardzo dużo rzeczy też złych się dzieje na świecie, jak wiemy.
Tak.
Nie należy o tym zapominać. I tak jak się mówi, że maskę jednak w samolocie najpierw sobie, a potem dziecku, to właśnie, żeby też zadbać w ramach dbania o siebie.
O siebie, tak.
No.
No dobrze, no to bardzo pięknie to tak, z takim przesłaniem. No, także love, peace and rock and roll.
Tak róbmy po prostu wszyscy. And rock and roll. <laughs> Kłaniamy się najniżej.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Dzięki.